W najbliższą niedzielę, 22 lutego, organizujemy mecz charytatywny. Będzie grała Polpharma Starogard z Twardymi Piernikami Toruń i dochód ze sprzedaży biletów będzie przeznaczony na rehabilitację dzieci.
Rehabilitacja dzieci to często długotrwały i złożony proces. Tylko rodzice wiedzą, jak bardzo jest kosztowny i jak dużo energii od nich wymaga.
Mój synek Franek jest chory, cierpi na zanik mięśni. Od samego powstania Medpharmy jest tu rehabilitowany, ma zajęcia w wodzie, super się na tych zajęciach odnajduje.
Bardzo dziękujemy za taką inicjatywę, jesteśmy bardzo zadowolone i zapraszamy w niedzielę 22 lutego na mecz.
Mam nadzieję, że uda się zebrać odpowiednie środki, żeby dzieci, które biorą udział w charytatywnym meczu, otrzymały najlepszą rehabilitację, jaka to jest możliwa.
Chcielibyśmy, żeby jak najwięcej ludzi przyszło na ten mecz, żeby wzięło udział w tej akcji. Będziemy bardzo wdzięczni. Prawda, Paweł?